Cześć kochani, dzięki, że jesteście. W dzisiejszym odcinku mam dla Was mnóstwo świeżych nowości ze sklepu Pepco. W nowej ofercie pojawiło się dużo dekoracji i akcesoriów kuchennych. No to lecimy. Pierwszą nowością w Pepco, jaką chciałabym Wam pokazać, jest ten fajny organizer. Ma cztery komory i wygodny uchwyt do przenoszenia. Świetnie sprawdzi się na przykład w kuchni na jakieś akcesoria do gotowania. Kupicie go za czterdzieści złotych. Pozostając na dziale kuchennym, chciałabym Wam pokazać tacę do serwowania. Jest wykonana z kamionki bambusa. Znajdziecie tu pięć misek, które przydadzą się Wam do serwowania przekąsek. Taca jest masywna i porządna i jej cena to osiemdziesiąt złotych. Jeśli lubicie mieć porządek w domu i korzystacie z ciekawych rozwiązań, to myślę, że kolejna nowość przypadnie Wam do gustu. W Pepco pojawiły się takie pudełka na chusteczki. Prezentuje się elegancko i świetnie zasłoni Wam zwykłe opakowanie z chusteczkami. Jego cena to piętnaście złotych. A tu już świeczniki są wykonane z drewna. Trudno mi Wam pokazać, jak wyglądają. O, czekajcie, jedno opakowanie jest otwarte. Już Wam je pokazuję. To klasyczne dwa świeczniki na te, wiecie, te długie świeczki. Ładnie wytłoczone, taka fajna prostota. Kupicie je za dwadzieścia pięć złotych. Pozostając przy pudełkach, znalazłam jeszcze taką nowość. Jest to pudełko z napisem. Fajna sprawa, bo widać, co jest w środku, więc myślę, że super się sprawdzi na przykład do kuchni, na przykład na herbaty. Czekajcie, otworzę je Wam. O, tak się prezentuje. To pudełko kupicie za trzydzieści złotych. Pojawiła się także ta fantastyczna taca do serwowania. Producent pisze, że jest stworzona z naturalnych materiałów, jest pleciona, ma dwa wygodne uchwyty do trzymania. Plusem jest jej to, że naprawdę jest duża, więc jeśli nie wystarczają Wam te zwykłe, wiecie, zazwyczaj takie niewielkie, dostępne tace, przeważnie one są na kilka szklanek, to już macie coś na pewno większego. Taca też idealnie, myślę, nada się jako dekoracja na stół. Jej cena to trzydzieści złotych. Bardzo podobają mi się te rzeczy z Pepco z twarzami. Ostatnio jest ich całkiem sporo i powiem Wam, że mega świetnie wyglądają. Tu mamy świeczkę o zapachu ciemnej orchidei i paczuli. Ja ostatnio kupiłam podobną, właściwie o podobnym zapachu i słuchajcie, no zapach jest genialny. Kupicie ją za siedemnaście złotych.
Na dziale z doniczkami pojawiły się te osłonki. Moment, bo ta jest ciężka, nie podniosę jej jedną ręką. Ok, zobaczcie, na dole ma trzy nóżki, no i pewnie stabilnie stoi. Wzór jest naprawdę bardzo ładny, z takimi delikatnymi drobinkami, a środek wygląda tak. Kupicie ją za trzydzieści pięć złotych. Dobra, u góry jest jeszcze mniejsza wersja i tą już Wam dam radę podnieść. I ta kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Pudełek nigdy za mało, tu macie takie niewielkie z malutkimi drobinkami. Niestety nie pokażę Wam środka. A kosztuje piętnaście złotych. Kolejna dekoracja z twarzą ikony jest przeurocza. Zobaczcie, doniczka jest ze sztucznym kwiatem, a właściwie kwiatkami, bo całkiem ich tu sporo. Nie ma nudy. Jeśli lubicie tego typu klimaty, to bardzo ją Wam polecam. I mamy tu też takie małe drobinki. To cudo dostaniecie za trzydzieści złotych. Kolejną nowością z dekoracji jest taka taca. Z tych wszystkich, co Wam pokazywałam, chyba mi się podoba najbardziej, bo jest taka niewielka i idealna, żeby położyć na niej świeczki i fru na komodę. Będzie się naprawdę pięknie prezentować. I zobaczcie, z jakiego dziwnego materiału jest ona zrobiona. Mam wrażenie, jakbym dotykała bibuły. Tą ciekawą tacę kupicie za czterdzieści złotych. Kochani, ten odcinek był robiony wyjątkowo w dużym Pepco w galerii, a nie tym w moim takim małym osiedlowym Pepco. Kilka rzeczy jest zatem z półek Home Selected, które są tu tylko w dużych Pepkach, więc jeśli Wam się coś spodoba z tego przeglądu, a nie znajdziecie tego u siebie, to możliwe, że no, musicie podjechać do większego Pepco. Ja na przykład jak przyjechałam do tego większego w galerii właśnie, z którego nagrywam teraz, byłam zafascynowana działem łazienkowym, bo serio w tych mniejszych Pepkach nie jest on aż taki rozwinięty. Znalazłam tu na przykład bawełnianą torbę wykonaną w stu procentach z recyklingu i ona jest za osiem złotych. Są tu też takie dwie gąbki z celulozy za pięć złotych. Tu kolejne gąbki z celulozy, takie większe. W zestawie są dwie sztuki. Kosztują siedem złotych. Szczotka za pięć złotych, super tanio. A tu jeszcze inny kolor.
Mamy tu jeszcze ściągaczkę z bambusową rączką za osiem złotych. O, jest też mop. On ma na dole taką gąbkę z celulozy, zobaczcie. Jest za czterdzieści pięć złotych. Pepco oferuje też matę do naczyń z bambusowego materiału. Takie maty są teraz bardzo na czasie. Słuchajcie, myślę, że będzie dobrze chłonąć. I ją dostaniecie za piętnaście złotych. Co my tu jeszcze mamy? Szczotka do mopa za dziesięć złotych. A tu jeszcze wkładki do tego mopa, co Wam pokazywałam, za dwanaście złotych. Słuchajcie, hit, nie zgadniecie, co znalazłam. Ma taki sznurek. Tadam! Hamak! Dobre, nie? Kupicie go za pięćdziesiąt złotych. Na dziś to wszystko. W następnym odcinku chciałabym Wam pokazać dużo kolejnych fajnych nowości. I słuchajcie, proszę zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I dajcie znać w komentarzu, czy może coś Wam wpadło w oko z tego odcinka. Ściskam Was mocno, pa!